Piękny sposób wyrażona w prefacji dzisiejszej mszy świętej. Tyś namaścił olejem wesela jednorodzonego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, wiekuistego kapłana i Króla Wszechświata, aby dopełnił tajemnicę odkupienia rodzaju ludzkiego, ofiarując siebie samego na ołtarzu krzyża, jako niepokalaną ofiarę pojednania i aby poddawszy swej władzy wszystkie stworzenia, przekazał nieskończonemu majestatowi Twojemu wieczne i powszechne królestwo, królestwo prawdy i życia, królestwo świętości i łaski, królestwo sprawiedliwości, miłości i pokoju. Drodzy wierni, ale ze smutkiem stwierdzamy, że we współczesnym świecie nie jesteśmy w stanie rozpoznać, odnaleźć tego królestwa prawdy, życia, świętości, łaski, sprawiedliwości, miłości i pokoju. Ze smutkiem stwierdzamy, że Odkupiciel z całą pewnością nie jest tak znany i kochany, jak można by tego oczekiwać po dwudziestu wiekach. Upragnione przez judeomasonerię narzucenie w imię fałszywej wolności, tak zwanej świeckości państwa, doprowadziło do wyeliminowania obecności prawdziwego Boga w życiu społecznym, a jednocześnie narzucanie nowej antyreligii ma na celu wprowadzenie upiornego, nowego światowego porządku, który jest niczym innym jak współczesną odmianą kultu Lucyfera, groteskowym i obscenicznym odwróceniem Bożego porządku. Apostołowie Wielkiego Resetu z wielką gorliwością prowadzą dziś na całym świecie antyewangelizację w celu poddania dusz tyranii diabła pod inkwizycyjną kontrolą masońskiego antykościoła szatana. U podstaw ich wszystkich działań leży nic innego jak nienawiść do Boga i zazdrość o nadprzyrodzoną szczęśliwość, którą Pan Bóg przeznaczył dla wiernych katolików, którzy obmyją swoje dusze we krwi baranka. Drodzy wierni, choć żyjemy w czasie, w którym dzięki rozwojowi technologii w ciągu sekundy możemy połączyć się z innym kontynentem, to właśnie dziś więcej ludzi słyszało o Coca-Coli